Żyjemy w świecie, który wprowadza pomiędzy mężczyzn i kobiety taką rzeczywistość konkurowania ze sobą. A to jest zupełnie odwrotnie względem tego, co Królestwo Boże proponuje, nie? Że, że po prostu służcie sobie wzajemnie, żeby po prostu jedno było większe od drugiego, nie? W takiej, w takiej, w takiej relacji miłości, która jest służebna, która chce wywyższyć tę drugą stronę.
Często w związkach widzę takie właśnie zależności, że boimy się tego, jak ktoś robi coś takiego mm, niesamowitego, bo wtedy my czujemy się mali. My wtedy czujemy się mniejsi, gorsi, a to nie tak wygląda, bo my jesteśmy jednym ciałem. Jak ona będzie większa, jak ona będzie lepsza, to ja też będę większy i lepszy. Tylko tutaj trzeba właśnie wejść w tą perspektywę, że małżeństwo to jest bycie razem, bycie jednym ciałem, nie? I wtedy jak jedno wzrasta, to i drugie wzrasta.
Wspieramy wzajemnie swoją <laughs> wielkość.
Fundacja Służąc Życiu.